Siemanko, siemanko, więc bardzo serdecznie ja i on.
On, ogon.
Dokładnie on jest i mój wąs też. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Będzie rozpierdol, tak, będzie rozpierdol.
Jak was
Będzie dym, będą się działy rzeczy, których w życiu na oczy nie widzieliście w żadnej grze, a w życiu realnym tym bardziej. Nie róbcie tak w domu.
Ja.
Przedstawiamy Państwu i wam wszystkim Pusiak Challenge. Jest to challenge, w którym wy wszyscy obrażacie tego gracza, który zdobędzie mniej fragów. Jednym słowem, jak ja miał mniej fragów na końcu gry mniej niż on, to go wyzywacie.
W komentarzach.
Znaczy to mnie, jak będę miał mniej, a jak będę miał więcej fragów niż on, to wtedy jego wyzywacie. Miłego oglądania. Dobra. Pusiak Challenge uznaję za rozpoczęty.
<laughs>
Jak nie, jak tak. Które żeś domki zaznaczył?
To nie było.
To nie było?
No te. To nie było, że nie, tylko to było.
Aha, to było... Takie było takie.
Nie, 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 tylko takie. Takie, no spoko.
<laughs> Dobra, wąs mi mówi, że tam są bronie. Dużo broni. Że tym razem będę miał wszystko, co potrzebuję, a nie tak jak zwykle, kurwa, nie będę miał kasku. I broni. I będę zapierdalał pół gry z pistoletem. Tak.
Tekstury mi się nie załadowały. O, już się załadowały.
Mało osób tu spada, więc jest bieda gaming trochę. Tak szczerze.
Nie będzie early game'u.
Nie będzie early, no. Nie, będzie. No, polecimy na tamtą wioskę na E. Na wiochę na E.
No tam, a to już wtedy nie early. Early to jest, wiesz, jak bierzesz broń, wyskakujesz, zabijasz.
No dobra. No ta. To jest taki mid game. No.
Jo. To jest nie
Ta. Że środkowa gra. Taki Englando perfecto. No. Dobra, weźmy to. Weźmy sobie naboje. Weźmy sobie granat. Dobrze jest. Ja, mój wąs mi...
Jest dobrze.
Dobrze mi mówił wąs. Zobacz, człowieku. Wszedłem do domku, mam wszystko.
Tak?
Normalnie. Pierwszy domek. A, teraz wiecie czemu proponuję wszystkim graczom w gry typu FPS, tudzież w gry typu, o proszę bardzo, w gry typu survival. Ja proponuję zapuszczać wącha, bo on dobrze wam wszystko wywącha. Taka sytuacja jest. Normalnie.
Tak.
<laughs> Tak, tak jest. Normalnie okoli, proszę bardzo. Ja nie... O, buty wysokiego zapierdalania też podniosłem.
Wąs Alfon.
Proszę bardzo. Skurwa. Nie ma czegoś, czego nie ma. Normalnie. O.
Jak to chyba słynny polski raper.
Kurtałę se wezmę. To ty tu mi biegasz?
Ja.
A bo ty chcesz, żebym ja ci wywęszył coś dobrego. Nie, nie, nie.
A ty już ty byłeś, ciulu, ty brudny.
Ta, tu byłem, no.
Idziemy tam na tamtych lujów. Apteka jest. Tu byłeś w tym?
Jeszcze jeden domek był tu. Tak, byłem.
Nie byłeś, ty chuju.
Byłem tu. No byłem.
Jakaś ściema, nie? No i wchodzi tu jeszcze raz cfel. Dobra. No.
O, szczególnie.
Jestem człowieku tak uzbrojony, że aż w telewizji mi krzyczą, o nie, tu nie zobaczyłeś.
No co masz?
Słaby gracz Minecraft. Wezmę.
Ja nie byłem na dole.
Wiem.
Się szybko poszedłem na górę.
Bo myślę, że tam będzie więcej. Ogólnie trochę w telewizji będą gadać, ale bardzo przepraszam za to.
No i było. Snajpa. Celownik razy 8.
To żona.
4 kałachy.
Ona też musi w tym domu mieszkać. Dobrze, że ona tego nie słyszy, bo bym dostał tak patelnią w ryja, że to się w głowie nie mieści.
A co ty powiesz?
No, że to jakby co to ten. Tutaj za telewizję przepraszam, to żona ona też musi tu mieszkać, także. Na tej zasadzie.
Co ty gadasz?
<laughs> No, nie wiem.
Po co? Po co ci żona?
A obiad to mi zrobi. A kto mi ulule?
To weź powiedz, żeby tylko przyjeżdżała na obiad i na noc.
I mnie, no, ululać mnie trzeba, bo wiesz, tak trzeba, poduszkę trzeba wziąć za głowę. Lulaj, lulaj. No i ja wtedy zasypiam. No.
Takiego kurde tego ogra jak ciebie lubić, to już jest.
Bo jak tak nie, bo jak tak nie robi mi nikt, to mi ten wąs mnie szarpie. Normalnie. Bez XD żadnego tutaj.
Ja nie wiem, co ta twoja żona musi sobie o tobie myśleć, jak takie głupoty gadasz, a ty głupota dalej.
Nie pierdolę takiego. Ona dobrze, ona już nie słucha, człowieku. Nie tam biegniemy, w drugą stronę chodź. Chodź, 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 bijemy gości.
No czekaj, no czekijmy to.
Ja biegnę pierdalać typów.
Czekijmy te dwa budynki jeszcze.
Sona, nie wolno mnie gryźć w nogę. Czerwoną strefę uruchomiłem.
A ktoś tam się ostatnio z siebie śmiał, ty tylko nie pamiętam kto.
Że co? Ale że co?
Ktoś z Ciuglajfów, że jesteś dzikus, bo co chwilę krzyczysz, że cię te biją. Że cię kredki gryzą, no to ktoś się śmiali.
Fretki? No kurwa, człowieku, to dzikie zwierzęta są.
I miałem bekę.
Prawdziwe zwierzę... Normalnie. Oszołomy.
Oszohomonohomony?
No. Ja tam biegnę, nie wiem jak ty. Biegnę na fragi, kurwa. Nie ma przebacz.
Wiesz, że u mnie typy były, nie? A nie u ciebie.
O, u mnie są, widzę gościa. Biegnie.
Co ty gadasz? Dobra, to już idę do ciebie. Jesteś daleko ode mnie, stary.
Ale go wyjebałem.
Gdzieś ma kumpla, nie?
No ma. Ten po trawie zapierdalał. Pytałem, gdzie jest jego kolega.
Hmm?
Żebym się tylko nie wyjebał.
Masz drugiego?
Kurwa, dwa fragi na easy. Nawet nie piardnął.
Naprawdę nawet cię nie zauważyli?
Nie no, strzelał do mnie, tylko mi nie trafił.
No to jakieś cioty to były.
Czy tu nie? Huh! Gleba! Gleba! Jak on miał Kevlar 3? Jak on mnie nie upierdolił?
Ja myślałem, że to ja kogoś spotkam u siebie.
Aha. Czołgamy się, czołgamy.
Oni zamiast się położyć w tej dużej trawie, to ja nie wiem, co oni zrobili.
Jak już ich zauważyłeś, to i tak by tam.
Mullungi. Dobrze jest. Dobra, lecim dalej, gościu. Dobra, to ci musieli pozabijać tamtych, jak nic. To tutaj już nikogo nie będzie. Dropu nas, dropu nas, dropu nas, za nami. Dawaj.
Lol, serio tam rzucił?
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Rezerwuję AWM, rezerwuję AWM.
Dobra, spoko. Jak umiesz z nim strzelać, to spoko. Patrz, nie podbiegają. Żona pilnuje fretek, nikt mnie nie gryzie, można grać.
No. Ej, ty, a ja patrzyłem, gdzie on rzuci, nie?
Usiądę. Zajebiście.
Ale nie patrzyłem na ciebie.
O, tak se usiądę, tu tak. Się zgarbić, trochę pochylić, oprzeć o nogę, klatkę piersiową i można napierdalać. Ej, wyłącz to krzesło, gościu.
Coveruj, coveruj. Sorry. Coveruj mnie. Nie idź od dropa, tylko coveruj.
Nie, nie, ja przed dropa biegnę. Zobaczę, co w nim jest. Jest groza. Groza jest.
O kurde ty. To dobra broń.
Bier grozę. Ja wyszukuję...
Wiesz, że to nowa broń jest?
Ta?
No.
Ja wyszukuję enemiów. Nie widzę żadnego enemiów.
Dobra, chodź.
Już? Chodź.
Tak, nie wiem kompletnie, jak ta groza strzela, nie?
No to sprawdź na szybkości. I zaraz z jakiej amunicji.
Znaczy to z kałacha akurat. O kurde.
To ty?
No.
Chcesz ten nabój do kałacha? Bo ja nie mam kałacha.
No, no tak, bo ja mam i kałacha, i właśnie grozę chyba.
Masz. Wrzuciłem.
Masz jakiś zbędny celownik?
Tu jest. Nie mam. Mam! Nie, mam.
Daj coś. Daj coś.
Kolimator, łap.
Chociaż zawsze coś.
Dobra, leci.
Ty dziwną mam tą broń.
A demeczki jakieś naboje masz?
Daj meczki na nic, wiesz?
Lutujemy tu? Odpuszczamy.
Co?
Lutujemy tu czy odpuszczamy?
Odpuszczamy.
Co?
Odpuszczamy.
Myślałem, że szczamy.
<laughs> Ej, to ma taki sam damage jak ten.
Po nogach.
Ta broń ma taki sam damage jak kałach, ale jest dwukrotnie bardziej szybko strzelna.
Pamiętaj, że Pusiak Challenge jest 2-0.
Jo.
Boisz się?
Nie.
Jeszcze nie? Fretka... O, Fretkę pojebało. Zaatakowała, biegnie. O, kurwa, spierdala przed żoną. Dobrze robi. O, zablokowała się. No i moja żona ją dopadła.
Wie co złe.
Nie jest dobrze.
<laughs>
<laughs> Kabeka, co Fretka? Fredce odjebało. Normalnie Fredce odjebało. Fretka spierdala, moja żona ją goni. Ja nie wiem, kto jest bardziej chory. Kewlary. Bierzemy? Kurwa, masz dwójkę tutaj.
Ja mam dwójkę już.
Ja nie podnoszę.
Ja mam dwójkę już.
No to chuj. Ja w połowie obitą trójkę, no ale...
To będzie dwójka lepsza.
Nie, co ty.
Mówię ci.
Mózg cię boli.
Widzę auto na daleko.
O, mam naboje. Baby. O, jak dużo naboi. O, jak pięknie jest. Granacik, jest gitara.
To tylko samolot.
Szybkie lutowanie. A zobacz, gdzie drop, może będzie coś lepszego.
No patrzę, właśnie WM-ka się przydała, nie jakaś groza.
Ale ona też może być zajebista, ty. Jeszcze może nie czujesz jej mocy.
Tak, ale wiesz, zawsze spoko jest mieć coś na daleko. Rzuć to.
Ej, drop nad nami, kurwa.
Znaczy nie tak nad nami, musimy trochę iść. Dosyć daleko, no.
A pytanie, czy idziemy, czy nie?
Chodź, idziemy tam w tamtą stronę. I tak musimy tam iść.
Kurwa, czekaj chwilę. Przydałby się jakiś kask normalny.
Mało ludzi, nie?
Ile zostało?
Znaczy 7-4, chodzi o to, że widzimy mało ludzi.
Kurwa.
On gdzieś na Pochinach ląduje, te. Czaisz.
Dobra, chuj, nie przeszukuję, lecę do ciebie. Musi być wyjście. No a jak? Dobra, najgorsze jest to, że nie mam zooma żadnego. Konkretnego.
Ja tylko dwójeczkę.
O, jak mnie przestraszyło to twoje krzesło zajebane.
<laughs> No skrzypi.
Ty skrzypisz, a ja myślałem, że już do mnie ktoś ładuje serią.
Muszę nowe sobie kupić. Ta groza to jest właśnie ten famas, o którym ci mówiłem, taki ala.
Po lewej mamy łaza, czy mi się wydaje?
Tak jak famas zajęty.
Po lewej twojej, weź zacz na górce tam na wzniesieniu. Czy to Bóg jest, czy co to jest? Ja nie widzę.
Jest UAZ, jest UAZ, jest UAZ.
No to dawaj. No i gitara. Mamy łazika, mamy drop, mamy łazika, ja mam dwa fragi, Minecraft Pusiak.
Potrzebujemy tego? No.
Minecraft Pusiak incoming.
Nie wiem, gdzie ten drop jeden, znaczy wylądował, nie widać go.
Dobrze, damy radę. Co ja potrzebuję? Jakie granaty? Myślę, że ten granat będzie zajebisty. Kanister wypierdalam. Wyrzuciłem kanister jakby co, chyba. Jesteś w strefie bum bum.
Wyrąbane.
Szukamy ludzi, czy co robimy?
Nie wiem właśnie.
Ty prowadzisz teraz. Masz trójeczkę kask, nie? Dobra, go. Myślę, że tu mogą być jakieś typy. Ja bym podjechał pod kościół, zobaczył, że tam nikogo nie ma.
Zdarzyło mi się.
Tak oboczkiem. Nie, nie widzę nikogo na kościele. Dobra.
A na Pochinkach są na pewno ludzie.
No to dawaj, to tu zatrzymaj i go.
Bym się ustawił gdzieś przy kościele i później uciekł strefą.
A, bomby, ty. Nas pierdolnie.
Nie bój się. Dwóch nas nie zabiją. Ja nie mam medów żadnych tego to.
No, no, no. Idziemy do kościoła na razie na chwilę? Bo teraz tak ludzie będą siedzieli w tym.
Możemy iść, póki są bomby. O kurde.
Niech nas pierdolnie zaraz. Pusiak challenge będzie zakończony. O kurwa.
O kurde.
No, misiek Fretka atakuje. Czekaj. Bożeż kurwa.
A, dźwięk się zbugował.
Co ty gadasz?
O, już nie było.
Wyłącz klawiaturę. Dobra, nikogo nie widzę.
Mhm. Amo tu jest jakby co, NDMK M416.
Jebać, mam amko. Mam amko.
Amko masz?
Mam amko. Ja na tym moim budynku ktoś siedzi, co ja zawsze na nim siedzę. Fuck. Nikogo nie widzę, wiesz?
Hmm.
Na dole biegasz ty. Postrzelam trochę, zwiadowczo.
Nie, przyjdą.
Właśnie o to chodzi.
No, przyszliby bez strzelania.
No są drzwi zamknięte, nikogo tam nie ma. Bez strzelania by przyszli, powiadasz?
Tak.
I ktoś wyjebie z którejś strony, tyle ze mnie zostanie. Wiesz co? Ja bym podjechał pod strefę. Jak ona się zamyka. Bo tam ludzie będą biec.
Ona jest jeszcze trochę za duża.
Nie no, muszą wypierdalać z dołu. Z dołu przez most. Tu bym podjechał.
No tam nikogo nie było, my znowu przyszliśmy mniej więcej. Tam nikogo nie będzie, moim zdaniem. Znaczy, może kogoś tam spotkamy, ale myślę, że większa frajda i fragi mogą być na pochinkach.
Ale ja tu na razie nikogo nie widzę. A wiesz, że oni będą kampić do końca w tych domkach, w oknach.
Ja też.
Wyłącz klawiaturę, bo ci jebnę. No.
No tak.
Nie no, klawiatury mechaniczne to jest zło, nie polecam żadnemu graczowi. Znaczy, klawiatury mechaniczne to są najlepsze klawiatury, jakie mogą być. Ale napierdalają niemiłosiernie. O!
O, po lewo strzały.
Gdzie po lewo? Na NW. A nie. Na NE.
Na NE.
Dawaj, podjeżdżamy tam. Ja wiem, gdzie to jest. Chodź.
No, każdy to wie, bo każdy słyszał strzały. O kurde, ale rąbnąłem.
Z bańki?
A nie jedziemy autem?
No jedziemy, przecież biegnę do auta.
No jesteś pewien, że tutaj mieliśmy auto?
No. Jak jeszcze jest. Go nie wyjebało.
Tutaj jest bardziej.
Tu było. Gdzie ono jest? Kurwa. Wyjebało nam auto? Mi się zdaje. Masz je.
Nie.
Nie masz go? Jest tu, dobra, jest.
Nie, gdzie to jedziemy podjechać? No.
Dobra, no. Kurwa. Lagi, czemu są takie lagi?
Ty kierujesz?
Dobra, dawaj. Czemu są takie kurwa lagi, jak się patrzy na te bomby zajebane? Niech oni to naprawią.
To nigdy nie zatrzymuj się tylko w środku łąki, please.
Dobra. I módl się, że nas bomba nie jebnęła. Nie wiem, gdzie się zatrzymam. Tam ci będą strzelać. Dobra, tutaj są typy na bank. I są przed nami.
No, sam tak widzimy dwóch.
Tutaj wysiadamy, co?
W drzewa, w drzewa, no.
Wysiadamy?
Tutaj w te drzewa. I do przodu!
Dobra. Dobra, wysiadka.
Sam za drzewem przed nami. O, jeden jest blisko, ty.
Wow.
Jeden.
Jeden zadał. Aha!
Flash.
Flesza ktoś rzucił.
Nic nie widzę.
O kurde, ja też nie. Jeszcze jeden.
Dobra, dobra, dobra. Gdzie on jest?
Czemu ty dostałeś neutralizację tego typa? Za drzewem gdzieś był, wiesz?
Czekaj, czekaj, czekaj. Rzucam granat.
On gdzieś był za drzewem.
Poszedł.
To drzewo przed nami był. Był przynajmniej.
Kurwa.
Nie, jest u tego gościa, jest u tego gościa.
Leczy go?
Podnosi swojego kumpla, tak. Po prawo tutaj. O nie, jednak nie! To jego, o kurde. Jest tutaj, jest tutaj.
Poczekaj, poczekaj, rzucam smoka.
Meduje się. On jest jednak naprzeciwko nas za drzewem.
Smoke.
Jest naprzeciwko nas za drzewem.
Mhm.
Rzucę zaraz granata mu.
Czekaj, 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 czekaj. Widzę go.
Cover, czekaj, rzucam parówkę, rzucam granata. Rzućcie nejda.
Leży.
Zabijesz go?
Obu.
Dobrze. Ładnie. A to on tutaj uciekł, kurde.
A gdzie jest jego kolega?
Co? 10 apteczek? What the fuck?
Gdzie jest jego kolega? Nie mogę.
Jednego lutuję.
Lecę samochód? Nie, dobra, to smoke. Lutujesz, ta? Ja nie wiem, gdzie jest drugi. <laughs> Zupełnie nie wiem, gdzie jest drugi, kurwa. On do niego się przeczołgał? A, przeczołgał się do niego, on się tu czołgał. Dobrze było, zajebiście.
Nie wiem, jak ty tego pierwszego zabiłeś, nie? Jak on ode mnie dostał tyle hitów, ale kurde. Przypał.
Jest dobrze. Minecraft będzie pusiak w chuj.
Zaczynam się stresować.
No i dobrze.
Słuchaj, ten typ miał chyba holimator.
Kara miał cwel.
O, dostaję! Nie, nie, nie!
Skąd?
Nie wiem.
Z pleców, z pleców, dostajesz z E.
A! Dobra, schowałem się.
Z górki. Ej, nie do mnie, kurwa.
No czekaj, umeduję się, już idę stąd.
Nie widzę ich. Idę stąd.
Dobra, widzę, za kamieniem są.
Daleko, blisko? A widzę.
SE, daleko za kamieniem.
Nie mam lunety.
Jeszcze po lewo są gdzieś też, nie?
Dostał!
Ale. No dobrze, dobrze. Kara masz to.
Dostał!
Widzę go.
Tam jest trzech.
Średnio mam czym strzelać, nie mam lunety.
Kurwa. Dostał. Kurwa, mam kara, ale on jest tak...
Zabiłem jednego w głowę.
Zabiłeś go, dobrze. Dobili tego typa, kurwa.
A to co na... Aha, nie, jak przeciwnik dobija, to wtedy dostaje on killa.
Wiem.
Tylko jak sojusznikowi dobijasz fraga, ten. Za kamieniem są, wiesz?
Wiem, a ja wyszedłem na pałę. Dobra, kurwa, ale trafiłem go z kara z takiej odległości bez tego, bez celownika, lol.
Dobrze.
Cały czas jest za tym kamieniem.
Trafiasz coś?
Dostał raz. Cały czas jest za tym kamieniem jednym. Musimy uważać na inne strony. Nie jesteśmy w strefie. Musimy daleko jechać. A to za 2 minuty. Mamy auto u siebie. Czekaj, czy oni są w strefie? Oni kompletnie nie są w strefie. Oni będą musieli zaraz lecieć. Wychylił, wychylił. Za drzewem jest.
Dostał.
Dostał raz. Ode mnie dostał. To było ode mnie.
Ammo potrzebuję. Kurwa, reload. A ja w trupa waliłem.
Tam były w ciałach. Tam było 300. 300 tych było.
Wal w opony w ten samochód.
Nie głupie.
Damy radę. Jednej opony nie ma.
Przebiłem. No właśnie, drugiej też. Nie dojedzie już nikt.
No i dobra. Biegnie, ucieka.
Gdzie ucieka?
Na prawo.
Widzę, do góry ucieka. O kurde, nie, dobra, nie dojedziemy go. Nie dojedziemy go już.
Mają bomby.
On jest jeden, ten gościu. O, ktoś inny strzelał gdzieś z innej pozycji.
U nas tu?
Nie, znaczy u nas nie, ale gdzieś ktoś strzelał, kurde.
Naboje, biorę naboje i chuj. Wow.
O kurde, ty.
To ty byłeś? Powiedz, że to ty byłeś.
To ja byłem, no. Ta, to byłem ja.
Zajebiście. Dobra, spadamy stąd. Co za wijka?
Potrzebuję, czekaj, potrzebuję trochę ammo.
<coughs>
Ej, mam tłumik do twojej broni, chcesz?
Nie, nie, nie. Albo dobra, daj, chodź.
Już nie.
Kar jest dobry, ale z tego trzeba gówno umieć strzelać. Ja wolę meczkę. Idziesz do mnie?
Tak, potrzebuję ammo do kacha.
Do kałacha? Chodź, masz. Rzucę ci. 50.
Idę do ciebie. Każdy jest dobry. Mogłem ci dać dwójkę luneta, ale ją wyrzuciłem to.
Masz. Mam dwójkę.
Dobra.
Ja ją podniosłem.
No ale tam jeszcze jedną wrzuciłeś. Chcesz ten tłumik?
No, rzuć.
Rzucam ci tutaj przy tym.
Ruszaj się, ruszaj się. Zajebiście. Prowadzisz? Ja z tamtej strony wsiądę.
Mogę pomóc.
Ładnie, nie będę się przesiadał. Dobra, go. Chcesz ich dojechać? Nie, dawaj do gadki.
Nie, jedziemy do strefy.
Nie, w złą stronę jedziesz. W złą stronę.
No czekaj, zaraz skręcę, no nie chcę jechać przez te góry, zobacz jak jest.
A, tu w prawo, dobra, sorry. Oni tu gdzieś będą biec po lewej, ty. Muszą tu, bo my żeśmy teraz ich opór skrócili. Czekaj, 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 staj na chwilę.
No tak.
Nie widzę ich. Dobra, chuj, jedź.
To jeden nie będzie gość.
Dwóch było.
Tego drugiego zabiłem.
Nie, nie, nie. Jeden, tam było dwóch, się z dwoma tłukło.
No nie wiem.
Dobrze jest, zajebista gra. W opór, w opór. Tylko Minecraft będzie pusiak.
Średnio jak na razie.
Dobra, dużo fragów jeszcze.
Zobaczymy. Jeszcze nic nie wiem.
Jeszcze nic nie skończone. Po lewej drop.
Wiem, widzę.
Podjeżdżamy czy nie?
Nie, chyba nie.
Tylko Minecraft, nie rób na lipę, tylko...
Tu są ludzie, tu jest kolejny drop.
Gdzie? Gdzie? No.
Tutaj. Bo się po dwa teraz już ruszają.
Są typ... Nie, to krzaki, kurwa.
Sprawdzam, może będzie AWMK.
Dobra, dawaj.
Kurde, kolejna groza i hełm. Chcesz hełm?
Nie, nie, mam, mam, mam.
Weź sobie hełm. A masz już, dobra, dawaj, siadaj.
Siadaj.
Czekaj, wezmę ammo.
Tak.
O, mamo, jedziemy.
Dobra, go. Musimy, jesteśmy w strefie mniej więcej, trzeba zająć jakąś zajebistą pozycję.
Wiemy jaką nawet.
Nie, to będzie słabe. Z dupy dostaniemy.
Nie chcesz na górę?
Nie, bardziej, no dobra, w sumie tak. To od prawej podjedź na tą górkę, na tej zostaniemy górce, co jesteśmy.
Od prawej. Tutaj?
Bo tamta to już jest za strefą.
No to na... No jak za strefą?
No zobacz, dobra, podjedź na nią, dobra, jedź na nią.
No jak? Tylko musimy uważać, bo mogą tam już być ewentualnie, ale jak ich już wyczaskamy, to już będzie spokój.
Kto strzelał?
Nie słyszałem strzału. Są przed nami!
Goście, goście, stój, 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 stój.
Widziałem.
Jadłem.
Widziałem ich.
Dostałem dużo. Gość ma 0. Jeden leży chyba? Nie, nie leży, nie leży, ale ma 0.
O, czekaj.
Czekaj, apteczka.
Obiekuwa.
Masz granaty?
Nie.
Ja rzucam smoki. Poszedł granat od nich.
To oni rzucali...
Tak. Czekaj, rzucam smoka.
No.
Jeden.
Co, wychylili.
Jeszcze jeden rzucam. Ja się cofam. Cofnij się do tyłu. Tam było lepiej. Widzę go.
Widzę też go. Kurde, zasmokowałeś teraz wszystko, ty.
No i dobrze. Na górce jest jeden. Na samej górze. Uważaj, żeby...
Ale wychyla się czy nie?
A, czasami. Ja trochę bejtuję ich.
Dobra.
Ty, ale to jest słaba pozycja, z każdej strony mogą nas obiec. Z prawej obiegają chyba, ty, wiesz?
Ja biegam z prawej.
Ja dostałem follow-up.
O kurde! O nie, to był głupi pomysł.
Gdzie?
Nadal z tej góry. Uciekam do drzewa. Dobra, uciekam do drzewa.
Nie wiem gdzie.
No z tej góry! My do mnie strzelali.
Mogę do ciebie podjechać, jak chcesz. Strzela do mnie. Widzę go.
Gdzie jest? Widzę cela.
Dostał dużo i się schował.
Jego kolega do mnie strzela.
Widzę.
Shit, w patelkę mi trafia. Kurde, wszystko biorę na siebie, ty.
Widzę go.
Muszę się znowu medal. Co? Skara dostałem łeb.
Idę.
Dostałem skara łeb, ale od kogoś innego. Kryje się.
Wow, dobra, padnę. Padłem.
O nie. Dostałem skara od kogoś innego. Była inna ekipa.
Kurwa, to była tak dobra gra. Dajcie łapkę i suba, nawyzywajcie Minecrafta.
Ale bullshit gra.
<laughs>
Do dupy. Strzelałem każdego, wszyscy do mnie.
No, to było niefartowne, bo oni dostali bardzo dużo i się powinni złożyć. Ten jeden 3 razy ode mnie dostał. No ale dobra, my się żegnamy. Możecie stawić łapkę i suba. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wiecie, co wpisać w komentarzach. Ja już nie będę bardziej pogrążał mojego kolegi sympatycznego, który naprawdę dobrze strzela, tylko mu tym razem akurat nie poszło. W poprzednich grach zajebiście strzelał. Za to ja słabo strzelałem. No ale tak wyszło, no. My się żegnamy bardzo serdecznie. Minecraft powiedz papa.
Do widzenia.
Nie powie. Nie powie papa, bo strzelił foszka. Trzymajcie się. Cześć.
Powiedziałem do widzenia.
Who do the shit that I